Jo, siemaneczko, jestem MakowiecYT i dzisiaj nagrywam sobie grę, w której muszę użyć mózgu. Kurde, pierwsza taka gra, w której muszę użyć mózgu. Które zwierzę jest największe? No słoń. Nie? Aha, podchwytliwe to musi być to najmniejsze. Nie, nie, o. Nie. Nie umiem. Łopatrz, tu gówniak stoi. <laughs> Udało się. Dalej. Co zrobić, żeby kwiat zakwitnął? Nie uczyłem się na biologii. Chmura musi mu nasrać. No kompost. Przecież jak on musi zakwitnąć, jak on już jest zakwitnięty. No łodyga, liście, kwiat jest. No to idź. Nie, też idź. Tam szara to taka. A ta? Ta chmura mu dała. Wow. O, włóż słonia do lodówki. Trzeba otworzyć, trzeba postawić słonia. Zejść. Nie? Tak nie działo? Nie, tak nie działo. A gdzie są parówki? No co to za lodówka bez parówek? To było całkiem proste, ty mnie to mówisz? To było bardzo nieproste. Które z nich jest najbliżej nas? Najbliżej nas. Ale co nas? Że wszystko może być częścią rozwiązania. Że co, że NASA? Nie. O. Nuda, nie umiem tego przejść. <laughs> Ja sobie dałem jedną gwiazdkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie. Nie. No to dawałem 9 i było, że źle. Halo, no. No to chodzi. Brain test. Zawsze szukaj drugiego dna. Ale tu jest jedno ino. W mojej głowie i w moich nogach. Jak coś się dowiem, to od razu spada i nie ma. Jeśli wyprzedziłeś drugiego zawodnika, to które miejsce zajmujesz teraz? No pierwsze. No to trzecie. No to dziewiąte. No to 69. No to 2, 1, 3, 7. No to 4, 2, 0.
No to 60. No to 2. <laughs> Ale jaja. Poziom 6. Teraz pora wyprzedzić lidera. Przesuń w lewo albo... No, strzałka mi pokazuje. No to... Wow, ale jajo. Jajo. Niezłe, co? Nie, niezłe. Nakarm kota, bo jest głodny. No to idziesz do sklepu po pierwszą lepszą purinę i mu sypiesz na łeb i się obliże się na... Ale jak mam Zbysia nakarmić? Ale Zbysia nie można ruszyć. Zbysio, rusz ten tłusty tyłek, bo nie dostaniesz ciacha. Ja to niechcący zrobiłem. Panie, co ty mnie tu pan gadasz, że to tak miało być? No to chłopie, teraz mnie o tym mówisz? Gdzie jest zielona kula? Nie ma, nie ma, no nie ma. No nie ma, no sąsiad chyba ukradł, poszł na złom, sprzedał i panie, dawaj mnie za to pierwszego lepszego Fiata. A nawet może być bez Fiata. Daj no mi Fiata za ten zielony kolor i bez Fiata. Nie. Zjadły się. Niam, niam, niam. Niebieski, żółty, zielony. Podstawa łączenia barw. Co jest nie tak z tą ilustracją? Nie wiem. Chyba to, że jest ilustracją. Nie. 6 palców mo chłop. No to się chłop przebrał. Luty. Marzec? Kwiecień.
Nie, nie, jabłko. Nie. Nie. Geniusz, bo one od dołu lecą i mi dodają. No patrz. Pęk. <laughs> Udało się. Dalej. Mruczek musi przeskoczyć na drugą stronę. No to robisz, hopsia. No to drzewo mu ułam. Mruczek, suń to dupę, patrz jak robią specjaliści. Opla. Nie. No przeskocz ty gówniaku. No ale ja w niego klikam. No ale ja klikam w tego tłustego grzyba. O. No to zbieraj. Chłop za marchewką chodzi. <laughs> Właź tam. Chłop zbiera monetkę. Ale gówniak. No normalnie taki królik. Kurde, że monety zbiera. No to niech przeskoczy, no co ja mu nie pozwalam. No i tego grzyba się nie da kliknąć. Wy grzyby. I hopla, i jesteśmy znowu tutaj. No ale grzyb się nie da kliknąć. Idę nara. Wyłącz to, to jest zbyt niebezpieczne. No trzeba przeciąć. A tnijże mnie to. A co ma być niebezpiecznego w zwykłym, kurde, czajniku? No odłącz mnie to gniazdko, no. <laughs> No patrz. A, suschi. Ktoś tutaj robi suschi. To było takie łatwe. Nie chcę super blubla. 4 plus 5 razy 5 równa się 55. Odjąć 2 równa się 43 i równa się 805. Nie. 5, 20.
Nie, no patrz. Ktoś tu użył mózgu. Jupi. Umie używać mózgu. <laughs> W kolejności. 1, 49, 85, 7. 1, 49, 8, 5, 7, 101, 11. Nie, udało się. Zapamiętałem i nie mam sklerozy. Jupi. No. <laughs> Udało się. Ile miesięcy? Nie? No patrz. No trzeba psu kopa, patrz, jak go łopatą leje po dupsku. Żryj. Żryj karmę, Bobie. Jakieś stare bobisko. <laughs> Naprawdę ratujesz ludziom życie. No wiem, przez oglądanie moich filmów każdy staje się mądrzejszy o 1500, 100, 900%. Gdzie jest czarna owca? Kto tu jest rasistą? <laughs> Dużo czarnych owców. That's racist! Na jaką literę kończy się alfabet? Na Z. Y. Na I. Na A. Na N. Na I. Na U. Na P. Na T. <laughs> O, patrz, użyłem mózgu. Hop. I to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i pa. Pa, pa.